sto pięćdziesiąt miał, no.
pięćdziesiąt miał i chciał na za dwieście pięćdziesiąt wypłacić.
Kopa chcesz, frajerze?
sto pięćdziesiąt miał.
No to wbij sobie na streama do Scovera, co był.
La la la, ziomek, wbija na streama pozytywnego.
Kurwa, zaraz...
Dobra, klikać czy nie klikać?
Nie wiem.
Kurwa, jak, jak chcesz.
Na lewo.
Na lewo przestaw.
Dawaj, pozytywny wariacie. Kurwa mać. Ja sam się stresuję.
Serio, ja taki za, za cały mokry siedzę, nie?
Dawaj z cover na... Dawaj z... Obydwoje wjeżdżamy, obydwoje z Kowciu.
Nie ma kurwa, ja nie będę swojej kosy przegrywał.
Dawaj. Ja też mam kosę, dawaj.
Moja kosa... No ale moja warta jest dwa razy więcej.
Dwie kosy wjeżdżamy. No jak dwa razy więcej?
No normalnie.
Dawaj, wjeżdżaj też. Dawaj, we dwójkę na trzy, dwa, jeden.
Nie ma takiej opcji. Ja mogę co najwyżej wejść za...
Ale nie można tutaj skinami.
Ja mogę wejść za dziesięć euro i też spróbować kosy zrobić.
No to dawaj.
Ale teraz...
No to dawaj, ja tak zrobiłem.
Ale, ale, ale teraz nie mam kasy na koncie, do wieczorem dopiero.
Dawaj.
Dobra, to ja też wieczorem wlatuję.
No i dobra.
Ja tak samo, ja tak samo.
Dobra.
Wypłacam tą kosę i wlatuję pięćdziesiąt wieczorem.
To ja też.
Dobra, dobra, to wieczorem wlatujemy.
Jak ją wypłacisz, mógł ją wpłacić za tydzień.
No.
No ale dobra, no to wpłacę kolejne.
No ja sobie wypłaciłem wszystko, mam dwieście dwadzieścia złotych na ekwipunku.
I mean, where the fuck should I really even start? I got hoes.
Dobrze, Paweł.
Gdzie?
I mean, where the fuck should I really even start?
Zobacz co moja fajna.
Farciarska.
I got hoes.
O, mam do U S P K, do M, do Kałacha. No i tyle.
No nie zesraj się.
No co, mam czym strzelać sobie.
No i nie zesraj się.
A nie wymieniłbyś już tego na kosę?
Ja?
No.
No mógłbym.
To po co ci jakiś useless skiny zamiast, a nie do kosy?
Ale jak ja bym wytropił kosę, to ja bym ją spieniężył od razu.
Chipping the kinda, yo. You are got like it like a soul holo. Chicken look look suck a hole no. Chicken no suck lo hong kolo.
Ja no muszę tego U S P K sobie zobaczyć, jaki to jest. Kurde,
Hippin chin de lo. You laguna like it tick chingo lo. Look and do it like a chicken tingo lo. Look and no suck look and kingo.
Kurwa, jeżeli papą. Dong, digi dung. Ej, ale dwadzieścia złotych to się nie opłaca. Opłaca.
ile?
dwadzieścia złotych, no pięć euro.
No co ty, jak ja z, z trójkę euro zarobiłem.
Nie. Gościu, a dwadzieścia dolarów.
A jak ty to płaciłeś?
Ja
To czekaj, bo ty wchodziłeś, patrz, wchodziłeś na Hellcase'a, nie? Wciskałeś plus i co później? Bo tam...
G dwa A P.
No a gdzie, jak wpłacałeś?
G dwa A P.
Na G dwa Pay?
No.
Kurwa. Przelew online, blik. Dawaj, ja trzy złote wpłacę.
O, ładny ten U S P.
A dwa euro minimalnie można wpłacić.
To co, kto wpłaca?
Kurde, teraz...
Ja już wpłacałem.
Ja teraz nie mam na koncie. Szkoda, że nie można S M S-ami. A euro to ile jest? Złoto osiem...
A myślisz, że ze skinami się lepiej będzie grało?
To jeszcze prowizja jest. No, no oczywiście, że ze skinami się lepiej gra. Kurde, ale ja się boję, że, strac że stracę tą kasę i dupa ja będzie. Ale jak to nie ryzykuję, to nie piję szampana. Mam w portfelu, dobra, dwadzieścia złotych i jeszcze sprawdzę w drobne. Bogato się zapowiada. Ty, nawet nie wiedziałem, że mam tyle w portfelu. trzydzieści.
Muszę tam A W P Safari Mesha ogarnąć całą czarną.
trzydzieści dwa.
Ile to będzie kosztowało?
Wariaty, trzydzieści trzy złote, wy to czaicie? Bogactwo.
To wpłacaj tyle.
Właśnie.
Bo będziesz miał trzy kepsy mniej, no.
No i tak nie, kepsa.
No, sportowiec się zna.
Nie, chłopie, naprawdę, te strzygowy są takie do dupy. trzydzieści trzy złote.
Taki tak
A ile kosztuje sama skrzynka z kosami?
Nie wiem.
Bada budi bay. Oh yeah.
Yy, siedemdziesiąt euro chyba.
Jakaś suka chce się jeba.
Chociaż czekaj, poszukam i ci powiem.
Dobra, będę mógł siedem euro wpłacić. Czyli to będzie sześć trzydzieści. Na euro. Dobra, tylko ja nie wiem, jak, jak dobrze grać. Wy mi pomożecie.
Ja na to chyba z pięćdziesiąt złotych wydałem na te upgrade'y. To mam zarobione ze sto sześćdziesiąt złotych. Nie jest w sumie tak źle.
A jest jakaś stronka, co wpł- jest jakaś stronka, co
Reso, Reso.
No.
wpłacasz skiny i możesz te...
Za siedemdziesiąt siedem jest najtańsza, gdzie są same kosy.
Chyba tak.
No widzę, ale nie mam siedmiu dolarów.
Ej, wariaty. Są takie strony, że wpłacasz skiny i możesz prawdziwy hajs wypłacić, nie?
No. Chyba C S ma.
No chłop... Kurwa, to ja robię siedem tysięcy złotych.
Rób?
Jak siedem złotych zrobisz, to będzie dobrze.
A ja potrzebuję siedem tysięcy, nie no, sześć i pół. To wtedy kompa kupię.
Paweł, myślisz, że będzie dzisiaj jeszcze ta kosa na stronie?
No i ta, ja przed chwilą sobie U S P K normalnie wypłaciłem za dwadzieścia osiem dolarów.
Chłopie, ty wiesz ile, ski- wiesz, ile skinów jest codziennie na stronie?
To zaraz jakiś debil płaci, będziesz miał.
No. Na przykład ja chcesz? Bada budi bej, oh yeah.
A teraz wszystko, sk-, wszystkie skrzynki na Steamie sprzedaję. Ja se kupię na rynku coś fajnego i se znowu po za jakiś czas wjadę.
I se skrzynki otworzysz.
No co?
Suka chce się jebać, bada budi.
Paweł, ty nie masz tego U S P K w tym w ekwipunku.
Ja dzisiaj dwie skrzynki otwieram.
Co?
Nie masz U S P w ekwipunku.
Ma, odśwież sobie.
Ty, ale ładny, z ilu go zrobiłeś?
U S P?
No.
No, w sumie to trzech dolarów.
Ale zajebisty.
Ej, ma ktoś z was dwudziestoczterocalowy monitor?
Yy, nie.
No.
Teoretycznie jak grasz tylko w C S A, to nie opłaca się tak. Po prostu sto czterdzieści cztery herce sobie weź.
No ja, ja... No to właśnie chcę sto czterdzieści cztery herce, ale pytałem się o cale.
To komputer ci może nie wytrzymać też, jak będzie za duża rozdzielczość, wiesz o co chodzi.
No wiem, ale chodzi mi o to, bo ja dopiero we wrześniu wszystko będę kupił. Bo ja kupuję we wrześniu kompakt, monitor, podkładkę, myszkę nową i słuchawki. Bo już mnie, mysz, bo już mnie myszka wkurzy.
Siema osa.
Bo mnie
Siema, siema.